4, 3, 2, 1, go. 1 prawy ciąć. 130 prostój.
O, nie weszło.
Max prawy lewy. 100. 2 lewy. 100. Max prawy. 150. 5 prawy długi. I 3 lewy długi. I 3 lewy długi. I 4 prawy długi. 4 prawy długi. To 5 lewy. To 5 prawy długi. Szczyt 100. 4 minus prawy szczytem. I 5 lewy. Do 5 prawy lewy szczytem. 50, 1 lewy z drogi. 51 lewy z drogi. 100. Szczyt prawą. 100. Szczyt 50. 4 minus prawy. 200 widzisz. 4 lewy. I 5 prawy krótki. 100. 5 lewy, szczyt 30, 2 lewy na asfalt. Szczyt 200. Za znaki 1 prawy ciasno. 100. 4 plus prawy szczytem wzdłuż. 100. Dobija do 3 lewy szczytem. 100. 5. 5 prawy lewy. I 5 prawy. 100. 3 prawy przyciąć. I 4 lewy długi otwiera. 50. Szczyt 50.
Max prawy 50, 5 prawy, szczyt i 4 plus lewy, 120, 3 prawy nie ciąć, szczyt 20, szczyt 20, 2 lewy nie ciąć, może woda, 50, 3 lewy i 2 prawy nie ciąć, 3 lewy i 2 prawy nie ciąć, 100, max lewy, 50, 3 plus lewy przyciąć długi i 4 minus prawy przyciąć długi,
Ile?
4 minus prawy przyciąć długi, 100 prostój, 5 prawy ciąć, 100, 2 plus prawy, max prawy długi, szczyt 130, max prawy i 5 lewy bardzo długi, do max prawy, szczyt lewą 30, 5 prawy lewy i 4 plus prawy, 5 prawy lewy i 4 plus prawy, 100, max lewy i 5 prawy, do 5 lewy, ustaw max prawy hopa i 4 plus prawy, ustaw max prawy hopa i 4 plus prawy, do max lewy, 100, max prawy, 100, 5 lewy wyjście szczytem, 100, max prawy podwójny zacisk, dwa razy zacieśnia, max prawy podwójny zacisk, 50 prostój, 4 lewy, 100, max lewy, za szczytem 5 lewy, 130 na bruk, 5 prawy śliski po bruku i max lewy 100, max lewy 50, 2 plus prawy na asfalt otwiera,
Daj plusa tu.
Długo otwiera. Do 5 lewy i 3 prawy z drogi do 1 lewy nawrót. I 5 prawy ciąć. I teraz na twoją prośbę, max lewy bardzo długi.
I po prawej będzie to białe.
Na białej tablicy 2 lewy, tak jest. Biała tablica 2 lewy. I 5 lewy, 30. 5 prawy krótki, szczyt i 5 prawy, 100. Szczyt lewą i 5 prawy lewy i 4 prawy szczytem, 100, 5 lewy i max prawy i 4 plus prawy szczytem, 100, 4 lewy długi do 1 prawy nawrót, 4 lewy długi do 1 prawy nawrót. Tutaj nawrót w dół. Bardzo ładnie. I max lewy 30 i 2 lewy na błoto. Teraz błotna partia, 2 lewy. I max lewy podbija. I 5 lewy do 5 prawy długi. 300 widzisz. 3 lewy. I 3 lewy długi, zacisk. I 3 lewy długi, zacisk. Do 2 prawy. Do 5 lewy. 30. 3 prawy późny nie ciąć. Szczyt. 120. 2 plus prawy. Tu jest połowa odcinka. 30, 1 lewy nawrót. 5 prawy. I max lewy. 200.
Max prawy, 100 lewą, 5 prawy długi, 200 na grząskie, 5 prawy, 120 prawą, 4 lewy, 130, szczyt lewą, 120 prostój, 5 prawy, 100, za szczytem 5 prawy i 5 lewy, zacisk 4 i 4 plus prawy długi, 120, 5 lewy i 5 prawy, do 4 plus lewy, 100, max prawy hopa, szczyt prawą, 34 plus lewy, do 5 prawy, do max lewy podwójny, 250, 3 plus prawy długi w lesie, 100, 4 prawy i max lewy, 3, 30, 4 minus lewy długi, 4 minus lewy długi, 300, 3 plus prawy przyciąć, szczyt, max lewy, 250, 5 lewy długi zacisk na wybicia, 100 lewą, 3 plus prawy i 4 plus lewy, 100, podbijaj grząsko, max lewy prawy i 4 lewy, i 4 lewy, 50, 5 lewy, 100, Max lewy. 200 mocno podbija. Max prawy lewy. 100. I 2 plus prawy. Teraz 100, 2 plus prawy. 120. Max lewy. I max lewy szczytem. 200. Szczyt 50. Max lewy. 100. 4 plus prawy długi. 100. Szczyt prawą 100. 4 plus prawy bardzo długi. Szczyt lewą 30. 2 lewy na asfalt. Szczyt lewą 30, 2 lewy na asfalt, bardzo długi. I otwiera. 32 lewy, bardzo długi. Na asfalcie i otwiera później.
Ale słabo.
Otwiera, otwiera. 50. 4, prawy, lewy, 100. I 2 lewy przed krzyż, 2 lewy przed krzyż, uwaga krawężnik i uwaga syf. 2 lewy przed krzyż. Syf krawężnik, uwaga. 200. Szczyt. 30, 4 minus prawy. 100. 4 lewy mocno wybija. I max prawy. Oj, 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 oj. Ma farta. I max prawy. 100. 5 prawy do 1 prawy za krzak. Za krzakiem, 1 prawy.
A!
Już widziałem tamte kamienie. 4 lewy długi. Za szczytem 5 lewy. 150. Max prawy. I 5 prawy szczytem. I 4 prawy krótki podwójny. I 3 lewy. 200 prostuj, widzisz? 4 prawy szczytem długi. I 3 lewy. 3 lewy. Za szczytem 5 prawy, 120. 5 prawy i 4 prawy. I za szczytem 3 plus lewy.
Do 4 prawy hopa i 4 minus lewy. 4 prawy hopa i 4 minus lewy. I do 5 lewy hopa prawą. I max prawy lewy krótkie. 100. Max prawy przyciąć do 5 lewy szczytem. Zwolnij trochę i max prawy szczytem. 100 prostój. Za szczytem max prawy lewy. 100. Za szczytem 3 plus lewy. 3 plus lewy teraz. 100. 5 lewy wyjście szczytem. 100. 5 prawy lewy. 200 podbija w las. 100. Teraz mocno podbija tutaj, uważaj. 200. 100, 2 lewy, 2 lewy. Sorry. Oj, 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 oj.
Nie śpimy.
Nie śpimy, sorry, sorry, sorry. 400. Szczyt. I 200 jeszcze za szczytem. 4 plus prawy długi. I 5 lewy do od razu 2. 5 lewy do od razu 2 plus prawy tam za dom. 2 plus prawy. 100 prost, 100, szczyt 30, 2 plus lewy długi podbija. Szczyt 32 plus lewy długi podbija. 150, schamuj. Za szczytem 1 prawy nie ciąć. Za szczytem 1 prawy nie ciąć.
Wow.
Bramę, bramę, bramę.
O, brama jest, kurwa.
Do przodu. Uważaj, uważaj. 120. 5 prawy. Już końcówka. 5 prawy, 50. 4 prawy. I 4 lewy długi. I 4 lewy długi. I 3 plus prawy długi przez finish. 3 plus prawy długi przez finish. 3 plus prawy długi. Oj. Kurde, szkoda tego.
No.